No.
Ale z rzeczy, które nie są dramatem, tylko są wspaniałe, to event Zgrzytu.
Tak.
I wspaniała widownia, która przybyła.
Ja nawet się cieszę, że możemy to powiedzieć na podstawie y, feedbacku, no, bo odpaliłem streama następnego dnia o dziesiątej jako odpowiedzialny człowiek, prawda, można się bawić, ale trzeba później odpowiednio wstać i jednak y, wrócić do obowiązków.
Dużo. Tak. Tak. Do ciężkiej pracy, no.
Tak, rozsiąść się w fotelu i poopowiadać, co się działo. No i było mnóstwo feedbacku o ludzi, którzy byli zadowoleni i mega, że, że dowiezione, że się super bawili, że się zintegrowali, że fajna atmosfera, że też ta przebitka z gośćmi się, że się uśmiali. Później te rzeczy, co się działy na koncercie, też będziemy sobie dziś o tym gadać, że mega są usatysfakcjonowani z tego i że się cieszą, nie? Także to najfajniejszy feedback.
Tak, no ogólnie, ogólnie tak podsumowując, bo to już koniec tego pakietu niespodzianki, który, który żeśmy dowieźli. No, mam takie poczucie, że na tym nam zależało, że osoby, które zapłaciły te dwieście pięćdziesiąt złotych, kurczę, fajną wartość dostały, że możecie dać znać, czy na przykład czujecie, że macie koszulki i czujecie, że całościowo spoko, czy nie, bo bardzo nam zależy na tym, żebyście czuli, że, że jest dowiezione. No bo tak, koszulka, te gadżety wszystkie, co tam były, pocztówki, pierdółki, jakieś rzeczy od sponsorów yy, razem z koszulką.
Mhm. Tak.
Do tego ta ulotka y, farmaceutyczna taka fajna z memami, stronka cała z historią, gdzie poznajesz historię właśnie, yy, tą przygodę twoją.
Tak. I unikalnymi nagraniami później też.
Tak, gdzie właśnie rozwiązujesz zagadki, jak Rewo reklamował skrzynki, potem na zgrzyt dropa wchodzisz, tam jest kupa filmów, nagrań, kuponów, jakichś różnych rzeczy fajnych.
Tak. Mm.
Mm, testy egzoszkieletu są też dla koszulkowców, dużo rzeczy, jak na ławie.
<laughs> Tak. Tak. Wyciskanie stówki na ławce też było.
Tak, tam dużo fajnych rzeczy żeśmy puścili.
Tak dużo było takich dodatkowych.
No i event, cztery godziny tak naprawdę, gdzie i żeśmy gości pozapraszali, i jakieś segmenty takie bardziej show, i dla ludzi na żywo i online, tak samo każdy mógł partycypować w dowolnej formie tak naprawdę.
Mm. Tak.
No i koncert Gimsona, ostatni, ostatni, ostatni.
No tak. Z bonusami i fitami niezapowiedzianymi. <laughs>
No tam dużo się powie... Tak, kolega Ignacy przez telefon się wdzwaniał, bo nie było go na miejscu.
Tak, tak.
Ja w ogóle dawno bez Hypemana nie leciałem takiego długiego koncertu, ale y, to poszło lepiej niż się spodziewałem, oddechowo. Mandzio na mój przyjaciel Grubas wszedł Dominik Boss, Disa na J P Armię, gdzie dwa słowa zarapował, bo go wziąłem na to, <laughs> się okazało, że on pierwszy raz ten kawałek słyszał.
No. Nigdy w życiu nawet nie słyszał tego. <laughs>
Super śmieszne. Z widzem T pięćdziesiąt pięć pocisnęliśmy, on był Wiktor?
Tak. A nie pamiętam imienia, nie pamiętam.
Wiktor. Wiktor był, no, no ale, ale jak leciał dobrze.
Tak, Wiktor.
Tam przyspieszenia, jak ten, jak leciliśmy uparcie mam parcie, będę i robię to sam, niepotrzebna wytwórnia.
No.
I patrzę, on równo ze mną.
No na adrenalinie.
Dobrze tam pocisnął, dobrze chłopak pocisnął.
<laughs> No i widać też, że się z tego cieszył i rzeczywiście taki widz, nie?
Tak.
Że